No i dzisiaj mamy kiepską pogodę. Jak sami widzicie, jest ponuro, szaro, deszczowo. Pogoda naprawdę nie zachęca do spacerów. Witajcie w ogóle w moim nowym vlogu. A dzisiaj zabieram Was na przygodę z gotowaniem. Przedstawię Wam potrawę żydowską, tradycyjną żydowską potrawę gulaszową o nazwie hamin, którą gotuje się całą noc, a je się na śniadanie. A oto i składniki. Będziemy potrzebowali białej fasoli wcześniej namoczonej, główka cebuli w łupinkach nieobranej w całości, tak samo główka czosnku, świeże jajka, bataty obrane, obrane ziemniaczki. Staramy się wybierać ziemniaki jak najmniejsze. I to jest wołowa łopatka pokrojona w kawałki. Z przypraw będziemy stosowali syrop z daktyli. Jeżeli nie mamy, to równie dobrze można zastąpić jego na przykład miodem. Kurkuma, kminek ze względu na dość, wiadomo, ciężkostrawną fasolę, słodka papryka, oliwa, pieprz, sól i tutaj mam taki bulion w proszku, który będziemy również dodawać. Wy możecie zastosować kostkę rosołową, wcześniej wiadomo ją przyrządzić, sporządzić z niej po prostu bulion. Więc zabieramy się za gotowanie. Mam przygotowany tutaj garnek, w którym najpierw będę podgotowywała wszystkie składniki, a później przeniosę wszystkie składniki do tego garnka i będę podgrzewała na tej płycie. To jest płyta szabatowa i ona ma z góry ustaloną temperaturę. Nie ma regulacji, bodajże 100 stopni. I na tej płycie będzie ta potrawa się dusiła przez ponad 15 godzin. Tak, dobrze mnie słyszycie, ta potrawa będzie się dusiła dosyć długo. Jeżeli nie macie takiej płyty, to równie dobrze możecie skorzystać z piekarnika i również w piekarniku na całą noc w temperaturze 100 stopni. Wylewamy wodę z fasoli, wsypujemy ją do garnka. Teraz wkładamy ziemniaki. Wkładamy w całości cebulę, czosnek. Dokładamy pokrojone bataty oraz wrzucamy mięsko.
Jajko zostawiamy na sam koniec, bo teraz nie będziemy je gotować razem z tą potrawą. Do potrawy również można dodać ziarna soczewicy, a inaczej humusu. Ja akurat nie dodaję, ale również bardzo smacznie smakuje. No i najważniejsze, zaczynamy przyprawy. Dodajemy, spójrzcie jakie, dwie czubate łyżki, nawet 2,5 tego bulionu w proszku, 2,5 łyżki, albo nawet 3 czubate łyżki czerwonej papryki. Słodkiej oczywiście. Tak jest, bardzo dużo. Teraz przechodzimy do kurkumy. Kurkumy wsypujemy 2 łyżeczki i zostaje nam kminek, 1,5 łyżeczki kminku. Ja tu mam kminek już zmielony. Musi być kminek zmielony, żeby nie były wyczuwalne te ziarenka. Ok. Zostaje jedna łyżeczka pieprzu. I na koniec dodajemy trochę oliwy oraz 2 łyżki syropu z daktyli. Pyszny jest ten syrop. Wszystko zalewamy wodą i czekamy, aż się zagotuje. Ja nie dodawałam tutaj soli z tego względu, że ten bulion jest dosyć słony, ale Wy jak najbardziej możecie sobie dosolić według uznania. Hamin, albo inaczej czulent, jest to typowo żydowska potrawa, która przeważnie sporządzana jest w piątek. Jak widzimy, ładnie to nam już się gotuje.
W rodzinach ortodoksyjnych tą potrawę przygotowuje się w piątek wieczorem przed zapadnięciem szabatu. A z tego względu, że wiadomo, najpierw trzeba ją trochę podgotować w garnku, a później Żydzi ortodoksyjni nie mogą po zapadnięciu szabatu korzystać z gazu, nie mogą włączać ognia, więc dlatego przenoszą tą potrawę na tak zwaną taką płytę szabatową i tutaj już spokojnie 15 godzin to się będzie dusiło. Ja mam tą płytę z tego względu, że jest po prostu wygodna, jest praktyczna, nawet czasami zwykły obiad można postawić gotowy i na tej płycie i obiad będzie ciepły. Jak już widzicie, przyniosłam to do drugiego garnka. Teraz można włożyć jajka. I one po tych 15 godzinach gotowania, słuchajcie, nabiorą takiego fajnego koloru, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. I tak, przykrywamy i do zobaczenia za 15 godzin. I tak wygląda nasza potrawa po całej nocy. Wygląda dobrze, a jeszcze lepiej pachnie. Zobaczcie, ziemniaki się zabarwiły. Tak samo jajka. Batat, fasolka. Przycięłam tutaj już jajko, obrałam. Zwróćcie uwagę, że ono się nam fajnie zabarwiło. No i smacznego. Wołowinka jest dobrze upieczona. No i oczywiście potrawa hamin jest zawsze podawana z oliwkami i z ogórkiem kiszonym. I tak się oto prezentuje. Już nie mogę się doczekać, więc zabieram się za jedzenie. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia.